Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z LeavesMc.pl i kojarzycie tą działkę zapewne, tak? To jest nasza działeczka, gdzie mamy Villager Breeder. I stwierdziłem, że iż ostatnio bardzo często nam ten duży domek palą z właściwą farmą sniferów. Dlatego też na działce z breederem zrobiłem sobie osobną farmę, taką awaryjną farmę sniferów. I właśnie te dziady tam niuchają i szukają rzeczy. W tym połowę tego trading halla na to przeznaczyłem, bo tak pomyślałem, czy nie lepiej by było tu taką zapasową farmę sniferów zrobić. No i właśnie te dziady tu marudzą. Tego delikwenta się pozbędziemy. I chyba będziemy musieli troszkę pokopać diamentów. O cholera. No. A. Feed. O. No i tutaj zapasowa farma sniferów. I nie wiem, co zrobimy. Tu no działa już, snifery tu naprodukowały trochę. A my może zajmiemy się dzisiaj... Czym by się tu zająć? O nie wiem, może... No nie mam pomysłu, czekaj. Ta, bo tu mi snifery zwiały właśnie.
Tak, ostatnio znowu nam ktoś podpalił działkę. Nie wiem, kto to robi. Domyślam się, kto to robi. No, ale no. Do tej osoby, która to robi, proszę tego więcej nie robić. Tak, dokładnie. Proszę mi tutaj już więcej działki nie psuć. Nie wiem, ty jesteś, nie wiem, zazdrosny, normalny wariat, czy co? Bo naprawdę mi się nie chce cały czas tego odbudowywać wszystkiego. Tak i właśnie, na Minecrafciokowie, gdzie znowu został spalony domek, ten od Kubarele, ten wielki, zrobiliśmy ładny teren. Nie, to nie jest to. Minecrafciokowo. I właśnie tam koło tego wulkanu na live w sobotę teren wulkanu już jest gotowy. Prezentuje się on w ten oto sposób. Proszę bardzo, mamy ten piękny, duży wulkan i tutaj na live w sobotę ogarniałem ten tutaj teren wokół, że tutaj dałem ten żwir, jakoby popiół wulkaniczny. O, proszę bardzo. Ostatnio też ktoś lawy wywalił z tego wulkanu, musiałem je na nowo dawać i tutaj tak poobsadzałem to wszystko drzewami dżunglowymi. Oczywiście miałem taką sytuację, że tutaj lawa nam podpaliła drzewa. Niestety. Aha, elytra w ogóle nam padła. Ta, to też sobie weźmiemy. I ją repniemy. W ogóle trzeba by enchanty na nią ogarnąć, ale mi się na razie nie chcą. Repair. O matko, te snifery, znowu ktoś ten dom zjarał. No i co, no? Czym by tu się zająć?
Może... Właśnie czym by tu się zająć, cholera? Odbudową tego magazynu? No nie, no raczej nie. Może tymi schodami w tej kopalni. A zrobimy je netherowe. Skoro ktoś tak nam działkę podpala, to zrobimy te schody z netherowych materiałów. Albo... Dobra, zrobimy to netherowe. Więc ja się biorę za timelapsa i widzimy się po nim. Sorki widzowie, zapomniałem. Sorki, że nie było timelapsa. <laughs> Zapomniało mi się włączyć nagrywanie. No, miał być nie timelapse, ale no niestety komuś się zapomniało włączyć nagrywanie timelapse procesu budowy tych schodów. No niestety. Przykro mi, że tak wyszło. No zapomniałem, po prostu zapomniałem. Miał być timelapse, wiem. No i moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, ale zapomniałem kompletnie włączyć nagrywanie. Byłem pewien, że kliknąłem nagrywaj, nie? Byłem pewien, że to kliknąłem, no ale mniejsza z tym. To, ale ładnie zrobione zejście do kopalni, proszę bardzo. Co prawda miał być z tego timelapse, no ale wyszło jak wyszło, no niestety nie będzie timelapsu. Przykro mi bardzo, zapomniałem go nagrać, a nie chcę tego na nowo robić. Już raz tak zrobiłem, że nie nagrał się timelapse i musiałem od nowa robić w City Skylines, pamiętacie to lotnisko. Ale już tego nie będę zbijał i ponownie stawiał, bo ja to z jakiś chyba ponad pół godziny stawiałem, 40 minut, to by mi się zdążyły snifery nowe wykryć. Jakie wykryć? Wykluć. No więc, no, mamy zejście do kopalni ogarnięte. No i co, ładne tutaj schodki zrobimy. Zrobiliśmy.
I co? Niestety bez timelapsa, no ale tak wyszło, tak wyszło. Tak się zdarzyło. Nie wiem, rozkojarzony byłem. No i co, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. No i trzymajcie się, miłego dzionka, cześć.